Cześć, witajcie, z tej strony Dejwo i Prosiak. Plan na dzisiaj jest niezwykle prosty. Najpierw kawusia na Głodówce i naładowanie baterii na cały dzień widokiem na Tatry. No generalnie w tym miejscu jestem drugi raz, ale bankowo będę tu przyjeżdżał regularnie. Głównie dlatego, że jest to absolutnie top, super fajny spot przyjazny motocyklistom. Z pyszną szarlotką, z mega fajną obsługą i równie pysznym widokiem. Dzisiejsza akcja zorganizowana została oczywiście przez kogo innego, a przez Adriana z MotoPodhale. Dzięki, Adik, za zaproszenie. Rozkład jazdy na dalszą część dnia jest równie prosty jak początek. Po spocie grzejemy lokalnymi drogami pod kierownictwem pana kierownika, rzecz jasna, do Miętustwa na jubileuszowe Zlocicho. Muszę sobie w końcu jakąś pamiątkową koszulkę zlotową <laughs> kupić, bo jakoś niespecjalnie jestem fanem blach. Pewnie dla niektórych to, co wygaduję, to mogą być jakieś herezje albo coś w tym stylu. Trudno, dajcie w każdym razie znać, czy blacha zlotowa to tak zwany must have, czy też raczej nie gustujecie w tego typu biżuterii. Na koniec dnia, jak czas pozwoli, zaglądniemy jeszcze w jedno piękne miejsce na Podhalu, a jakie? To się okaże później. Dzięki, że jesteście. Zapraszam serdecznie do oglądania.
A tym po prostu teraz tak.
<laughs> Dzień dobry. Ale umyłbyś go czasami, wiesz? Bo to wstyd jeździć.
Wiesz co, mało deszczu jest ostatnio. One się myją tylko i wyłącznie na deszczu, te moje motocykle.
Czeka na naturę.
Tak, dokładnie.
Poza tym, jak to mówią, częste mycie skraca życie.
Ale byłem ciekawy, czy przyjedziesz GS-em czy Himalayanem.
Nie, wczoraj jeździłem GS-em, dzisiaj Himalayanem.
Aha, czyli dawkujesz sobie, tak?
Tak, co drugi dzień.
Jesteś sprawiedliwy. <laughs>
Doctor, doctor, please. Oh, the mess I'm in. Doctor, doctor, please. Oh, the mess I'm in. She walked up to me and really stole my heart. And then she started to take my body apart. Living, loving, I'm on the run, far away from you. Living, loving, I'm on the run, so far away from you.
Doctor, doctor, please. Oh, I'm going fast. Doctor, doctor, please. Oh, I'm going fast. It's only just a moment. She's turning paranoid. That's not a situation for a nervous boy. Doctor, doctor, please. Oh, the mess I'm in. Doctor, doctor, please. Oh, the mess I'm in. But you look so angry as I crawl across your floor. She's got the strength, and I can't take anymore. Living, loving, I'm on the run, so far away from you. Living, loving, I'm on the run, so far away from you. Doctor, doctor, please. Oh, the mess I'm in. Doctor, doctor, please. Oh, I'm going fast.
Jest moc. Trasa fajna, nie?
Super.
Kurczę, po prostu piękna. O panie, jak pan wymyśli trasę, to już...
Ale to w ogóle chyba się pogubili wszyscy, nie?
Nie, świetna, świetna, naprawdę. Super.
Znaczy na pewno, bo to było tak zrobione, że kto chce, to niech sobie jedzie wcześniej.
Nie, mega, naprawdę.
No, sporo ludzi.
Mega, mega dużo ludzi.
Mega dużo, no.
Jeszcze uwidzę. Jeszcze syćko w moich rękach. Moi kochani, to są co roku. No, teraz nie było imprezy przez 2 roki, ale zawsze mamy tą konkurencję, picie z intycy, to są mistrzostwa świata nieoficjalne. Medal będzie do odbioru w Toj-Toju. Na razie się nie denerwuj mostu, kolego. Stereo, od razu wejdź do drugiej ręki. Od razu. Czy moje od razu dwa? Słuchajcie, jest dobrze. Ja sam wypił 2 cyrpoki i zjem, a teraz będzie cyrpok numer 3. A co? I teraz uwaga. Co by było jasne, od razu wyjaśnię. Bo za chwilę będą pretensje, ja był pierwszy, a ja był pierwszy. Uspokoję cię, kolego, syćko zależy od jury, czyli ode mnie. Komisja w składzie jo, jo i jeszcze raz jo. Już wyniki ma w kieseni. Tu, tu. Wyniki były wczoraj w internecie jest. O, tu są wyniki, widzisz? No to co, gotowi? Moi kochani, kibicujemy oczywiście wszystkim, bo to nie są proste rzeczy. To się ino dzieje tu w Miętustwie na zlocie jubileuszowym 10. Uwaga, odliczanie. Wypijamy kubek do dna, co by tam nic nie zostało. Potem komisyjnie sprawdzimy. Uwaga, gotowi? 3, 2, 1, start! Ten faworyt? Tamten też dobry? Ja go znam, ja go znam. Słuchajcie, dwa cerpoki to nie jeden, dwa cerpoki to nie jeden. Czyżby? Tak wygląda wąpierz. Wypijo jojka na torbie szczelo. A tu co? Słuchajcie, to się pogubił? Wszystko się widzieli, bo się zobaczył na tą dziewczynę farbowaną. Ten był pierwszy, kto był drugi? Kudłaty? Trzeci? Ja nie wiem, ja mi się już chce. Dobrze, tu był czwarty. Ten już tam dobrze. I dziewczynka se poradziła. Moi kochani, brawo dla nich! Jacek, dawaj te nagrody z tego wora, bo naprawdę warto. Syćka dostanie dzisiaj mały upominek, poczekajcie chwilę. Ale myślę, że zwycięzca może być ino jeden.
10. zjazd w Miętustwie. W zasadzie impreza już powoli się rozluźnia, ale mnóstwo ludzi pod sceną. Bardzo fajne miejsce. To już 10. zjazd, tak? To 10. zjazd w Miętustwie. Dzięki bardzo za oglądanie. Widzimy się na kolejnym. Mam nadzieję spontanicznym, a jeżeli nie, to pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o łapie w górę, pamiętajcie o komentarzu. Do zobaczenia i szerokości. Takie miejsca lubię najbardziej. Proszę? No zwłaszcza tym. <laughs> No, to prawda. Wyjazd jest średni, ale widok super. Małe postscriptum do dzisiejszego wypadu do Miętustwa. Płazówka. Piękny widoczek na Tatry. Coś wspaniałego. I tym optymistycznym akcentem do następnego.